Tadeusz Nowak. Pacierz naszej pamięci. Módlmy się, módlmy, zanim nas uśmiercą, język nam wytną i gips w ranę wleją, bo jak różaniec kości z ziemi sterczą i każdy listek na nich jest nadzieją. A choćby zjadły psy piszczel ostatnią i każdy listek wydziobały kury, módlmy się, módlmy, ujadając bratnio na obłok żywcem odarty ze skóry. Na tym obłoku odjeżdżają przecie widma snów naszych z zapartów wyklute i płanetnicy bijący się w lesie na pięści gromem niebieskim okute. Módlmy się, módlmy, póki się nie stanie lipcowej rzeki tak pachnące ciało, że się przemyje w niej ranę po ranie i znów się będzie jak dawniej kochało. Psa leżącego w południowej trawie, kurę gdaczącą, że w zaświecie zniosła, dziadka śpiącego na kościelnej ławie i sygnaturkę, w którą dzwoni rosa. Módlmy się, módlmy, póki nie wiadomo z rosy czy z płaczu mokre nasze twarze, póki nić złotą wiją na wrzeciono w pamięci naszej postawione straże. Czytał Bogdan Dmowski.